Witam wszystkich profesjonalistów i entuzjastów markowych narzędzi. Tematem dzisiejszej recenzji będzie akumulatorowa szlifierka kątowa DCG416VS wyposażona w regulację prędkości obrotowej. Zapraszam na krótki film. Szlifierka DCG416VS wykorzystuje technologię FlexVolt Advantage, która zastosowana w elektronarzędziach 18V serii XR potrafi rozpoznać akumulator serii FlexVolt, jednocześnie odblokowując do 77% więcej mocy. Dzięki takiemu rozwiązaniu zyskujemy moc niezbędną do wykonania najcięższych prac, co bezwzględnie poprawia efektywność. Szlifierka została wyposażona w wydajny bezszczotkowy silnik prądu stałego, a także procesor z oprogramowaniem, które identyfikuje, czy podłączony jest akumulator o napięciu 18 czy 54 V, jednocześnie pozwalając na pobór większego prądu z akumulatora FlexVolt. Urządzenie wyposażone zostało również w nowy moduł elektroniki, który optymalizuje pracę całego urządzenia. DCG416VS współpracuje z tarczami o średnicy 125 mm. Posiada elektroniczny miękki start zapewniający łagodny rozruch oraz lepszą kontrolę nad urządzeniem. Elektroniczny hamulec szybko zatrzymuje tarczę po wyłączeniu urządzenia, a zabezpieczenie przed przeciążeniem zapobiega przegrzaniu narzędzia, wyłączając je do czasu ostygnięcia silnika. Szlifierka wyposażona jest również w elektroniczne sprzęgło, dwupozycyjną antywibracyjną rękojeść boczną i beznarzędziowo ustawianą osłonę tarczy. Model DCG416VS posiada regulację prędkości obrotowej w zakresie od 3 do 9 tysięcy obrotów na minutę i wyposażona została w bezpieczny włącznik łopatkowy. Urządzenie znajdziecie na stronie sklepu phuabc.com.pl. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i liczne wyświetlenia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.